Hej kochani, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam trochę opowiedzieć o rekolekcjach, o oddaniu Maryi, o zawierzeniu Maryi, które ostatnio odbyliśmy z moim narzeczonym po 33 dniach rekolekcji. Przeżywaliśmy je z tą książką. Mam tutaj książkę, jest też dostępna wersja internetowa, pliki audio, które można na każdy dzień odsłuchać. My natomiast mieliśmy właśnie wersję książkową. Także zakończyły się nasze rekolekcje, oddanie Maryi mieliśmy 2 października, podpisaliśmy nasze dokumenty, nasze listy. Już to za nami, zaczął się piękny czas życia z Maryją. Powiem Wam tak szczerze, nie było nigdy w moim życiu czegoś takiego, że ja Maryi na przykład nie uznawałam, że nie wiem, nie była mi po drodze. Raczej w moim życiu wyglądało to tak, że ja owszem Maryję uznawałam, modliłam się na różańcu i tak dalej, na fatimskie nabożeństwa chodzę, tak dalej, i tak dalej, ale do tej pory jakoś nie była Maryja mi aż tak bliska. To znaczy jakoś tak bardzo nie zastanawiałam się nad Maryi życiem, nad jej rolą w naszym życiu. I właśnie dzięki tym rekolekcjom to się zupełnie zmienia. Zrozumiałam i uświadomiłam sobie, że warto budować relacje też właśnie z Maryją i zobaczyłam, ile ona znaczy w naszym życiu. Dowiedziałam się też, jak w ogóle budować te relacje z Maryją na co dzień. Jak w ogóle doszło do tego, że zdecydowaliśmy się na oddanie 33, na zrobienie tych rekolekcji. Powiem Wam, to było tak, że w sierpniu, jakoś w połowie sierpnia, nie wiem, tak po prostu pewnego dnia pomyślałam o tym, tak po prostu przypomniała mi się ta książka, gdzieś tam w domu leżała i pomyślałam sobie w sumie, a co to jest? Tak po prostu, co to jest? Chwyciłam tę książkę, zobaczyłam, co tam jest, przekartkowałam sobie, posprawdzałam, co tam w środku jest, jak to wygląda. I tak sobie pomyślałam, fajnie byłoby to zrobić, nie? Ale jakby bez konkretów, nic tam jeszcze nikomu nie mówiłam, tak o, fajnie byłoby zrobić. Za jakiś czas znowu mi się przypomniała ta książka, znowu pomyślałam o tych rekolekcjach, gdzieś tam z tyłu głowy coś tam kiełkowało. W końcu powiedziałam o tym narzeczonemu i zaczęliśmy się zastanawiać, czy my jakby to damy radę, to jednak 33 dni codziennie, po pół godziny, czasem trochę mniej, czasem 15 minut, 20, czasem pół godziny, czasem 10 minut, różnie, każdy dzień inaczej. Zależy ile tekstów, tutaj ile lektury duchowej i tak dalej było, ile modlitw, ile rozważań. I czy my damy radę, czy wchodzimy w to, czy teraz już w to wchodzimy i tak dalej. Zdecydowaliśmy się, uważam, że to była bardzo dobra decyzja, że zrobiliśmy to właśnie w tamtym momencie, bo oddanie akurat mieliśmy w urodziny narzeczonego, także to wszystko się tak ładnie spięło, że oddaliśmy się Maryi właśnie w taki ważny dla nas dzień. Wiemy, jak wygląda nasze życie codzienne. Ciągle jesteśmy zabiegani, to tu lecimy, to tamto, na studia, to coś. Całe szczęście właśnie we wrześniu jeszcze studiów nie było, ale wiecie, ciągle jest co robić. Tu jakieś zadanie, tu obowiązki, tu to.
I obawiałam się, że a tu jeszcze wyjazdy jakieś we wrześniu i w ogóle. Także książka wszędzie z nami jeździła, po prostu ciągle w plecaku miałam tę książkę, a nuż gdzieś tam będziemy na coś czekać, to zrobimy to, nie? Nie wiem, na przystanku, po fragmencie, różne naprawdę sytuacje mieliśmy, żeby po prostu to się udało. Tutaj się potwierdziło znowu, że jeśli ktoś chce, to jest w stanie coś zrobić. Tutaj potrzebne były właśnie chęci i to zaangażowanie nasze, że pamiętaliśmy właśnie, żeby tę książkę spakować i żeby zrobić. Zawsze miałam przypomnienie też, odhaczałam, czy rekolekcje na dzisiaj są zrobione, żeby jakiś dzień tam nie uciekł, bo we wrześniu naprawdę mieliśmy dość sporo różnych wyjazdów, aktywności w ogóle, szczególnie właśnie wyjazdów. Różne rzeczy się działy. Więc ta książka, tak jak mówię, z nami wszędzie jeździła. Czasem zdarzyło się też tak, że byliśmy tak padnięci, tak nie mieliśmy sił na przykład, żeby czytać, to po prostu odtworzyliśmy Oddanie33 w internecie. Oni mają swoją stronę i tam na każdy dzień jest plik audio do odsłuchania właśnie, że nie musieliśmy czytać już tacy padnięci, tylko mieliśmy czytane. Także to też było bardzo spoko, fajna opcja, jak właśnie człowiek już jest padnięty i chce to zrobić, ale nie ma sił czytać po prostu, nie? To też było bardzo okej. Ogólnie bardzo polecamy. Ja powiem Wam, że oprócz tego właśnie, że uświadomiłam sobie, jak wielka, jak ważna jest rola Maryi w ogóle w życiu Kościoła i w życiu każdego człowieka, to jeszcze uświadomiłam sobie, że te relacje z Maryją, tak jak z Jezusem, chcę budować na co dzień. I pamiętajcie, że tu nie chodzi o jakieś, niektórzy tak mówią, zafiksowanie na punkcie Maryi, tu chodzi o to, że Maryja prowadzi nas do Jezusa, czyli przez Maryję do Jezusa. To nie jest tak, że Maryja prowadzi sama do siebie. Maryja zawsze prowadzi do Jezusa, także no właśnie jako jego matka. Jak w ogóle wygląda taki przykładowy dzień z rekolekcji? Już Wam pokazuję. Przykład, dzień pierwszy. Mamy tutaj na początku modlitwę do Ducha Świętego, następnie rozważanie dnia. Czasem jest dłuższe, czasem krótsze. Następnie mamy lekturę duchową i tutaj bardzo często mamy do wyboru teksty. Mamy na przykład z traktatu świętego Ludwika albo do wyboru z dzienników Alicji Lenczewskiej. My raczej z Kubą wybieraliśmy Alicję Lenczewską. Następnie mamy Światło z Fatimy, też taki fragment i wezwanie dnia. Wezwanie dnia, żeby też to nie było takie mylące, że nie wiem, coś musimy tam niezwykłego robić czy coś, że to jest jakoś aż tak angażujące, że nie wiem, że nie poradzicie sobie, że tyle pracujecie, że nie poradzicie sobie na przykład potem z tymi rekolekcjami, to nie jest tak. Wezwanie dnia to na przykład, że spróbuj wejść sercem w taką i taką sytuację przez, nie wiem, 3 minuty pomyśl o tym, albo coś, albo wypowiedz trzykrotnie modlitwę anioła z Fatimy. Przyjmij do serca słowa anioła, nie bójcie się, jestem aniołem pokoju, tego typu rzeczy. Następnie mamy Światło Słowa, to jest króciutki fragmencik, najczęściej z Biblii. Później mamy mały wieczernik modlitwy, czyli na każdy dzień po prostu takie króciutkie przypomnienie, żeby znaleźć od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy.
Takie przypomnienie. I na koniec mamy taki segment Zabierz słowo. Tutaj mamy napisane, żeby wybrać sobie jakiś fragmencik z tego dnia rekolekcji, żeby zastanowić się nad czymś, na przykład coś, co nas bardzo dotknęło, coś, co nam, nie wiem, coś takiego konkretnego przekazuje, mówi, jakieś słowo, nad którym chcemy się zastanowić, jakieś zdanie na przykład, albo fragment. I na koniec jest dziękczynienie. Odmawiamy chwałę Ojcu. I tak wygląda przykładowy dzień z tych rekolekcji. Powiem Wam, że zszokował mnie dzień 18 rekolekcji. Wtedy byliśmy akurat w Pile, nie było nas tutaj u mnie. Byliśmy na wyjeździe i powiem Wam, że w tym segmencie światło mieliśmy taki tekst. Owoce oddania się Maryi. I tak czytam, czytam i byłam w szoku, jakby ile można zyskać przez oddanie Maryi, jak Maryja po prostu zacznie działać, jak działa w Twoim życiu. Na przykład, że Maryja szybko zjednoczy Cię z Chrystusem, że Maryja jest drogą do Chrystusa niezawodną i wyzwoli Cię z wszystkich zasadzek szatana, że z nią będzie łatwiej do Jezusa dojść. Oddanie się Maryi daje pełną wolność duchową, uwolni Cię od lęków, od skrupułów i od urazów. Otrzymasz wielkie poczucie bezpieczeństwa, w końcu uwolnisz się od lęku, nie będziesz się właśnie lękał ludzi, cierpienia, nieszczęść, będziesz prawdziwie wolny, nie będziesz się bał podejmowania decyzji i ich konsekwencji, bo ona pomoże Ci wybrać. I nawet Twoje pomyłki i niepowodzenia wykorzysta dla dobra oraz da Ci wiele radości. I jak ja to przeczytałam, to takie powiedziałam też do Kuby, jak to nam jest potrzebne, jak my żyjemy w lęku. Ja na przykład też po różnych doświadczeniach z przeszłości, ile tam w człowieku jest lęku, jakichś niepotrzebnego zamartwiania się na przykład, nie? Także to oddanie Maryi, to nie jest tak, że w tym dniu oddania Maryi po prostu wszystko znikło, nie wiem, guzik jakiś się, nie wiem, <laughs> przekręcił, przycisnął czy coś, to nie jest tak. Tylko to jest, tam też było napisane w tych rekolekcjach, że to jest proces oddawania się Maryi, czyli że my chcemy z nią żyć i zaczynamy z nią żyć. Jakby to oddanie się Maryi to jest wejście na drogę w życiu z Maryją. Po prostu, że Maryja dołącza do naszego życia, bo my ją zaprosiliśmy oficjalnie, że chcemy z nią żyć, że ona ma z nami być. No właśnie, więc od paru dni tę wspólną drogę z Maryją przeżywamy. Powiem Wam, że nie wiem, albo drugiego, albo trzeciego dnia po oddaniu się takie niezwykłe rzeczy się działy. Powiem Wam, jechałam autobusem i zobaczyłam, to był obrazek Maryi na przykład. Tego samego dnia najpierw dojechałam gdzieś autobusem, potem wracałam i na przystanku, jak już miałam wracać, sprawdzam rozkład <laughs> i nie wiem, pierwszy raz widziałam coś takiego, że na tym rozkładzie była karteczka. Patrz, co to za karteczka? Ktoś przyczepił jakąś karteczkę, nie wiem, czy jakieś zmiany, czy coś w tych autobusach. Patrzę, a tam było słowo od Maryi, czy Maryja mówi do ciebie z Medjugorje, czy coś takiego. I tekst taki bardzo poruszający. No nie, więc to było takie, od razu wysłałam narzeczonemu, ej, słuchaj, zobacz, co było na przystanku. Pierwszy raz zdarzyło mi się coś takiego, żeby na przystanku coś takiego wisiało. To też było dla mnie niezwykłe.
No więc ogólnie bardzo zachęcamy do zrobienia tych rekolekcji. Tutaj też z tyłu są wypisane różne świadectwa różnych ludzi, co tam się wydarzyło u nich po tym oddaniu, jak zmieniło się ich życie. Także można też sobie przeczytać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego. Widzimy się wkrótce i pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam na Instagram, bo tam najwięcej w sumie się dzieje. I przypominam, że moje e-booki są już oczywiście do kupienia od jakiegoś czasu, do nabycia na platformie Nafi. W opisie macie linki do moich publikacji, do pierwszego e-booka, czyli do mojego pamiętnika katoliczki „Życie jest filmem”. To czas studiów i w ogóle czas pandemii, tam różne rzeczy takie się dzieją. A mój drugi e-book to jest moje listy do świętego Józefa, czyli o tym, jak prosiłam o miłość. I to jest o tym, co się wydarzyło właśnie po listach do świętego Józefa i jak odnalazłam miłość. <laughs> Także to też taka niezwykła historia. Z Bogiem, pa!